Dziś temat bardzo fajny, krótki i przyjemny. Chciałbym pokazać Wam, jak zbudowane są przewody do ładowania urządzeń mobilnych sygnowane logiem Uniteka. Wyjmiemy sobie przewód z opakowania. W tym przypadku mamy przewód U S B typu C. Na co warto zwrócić uwagę? Mamy bardzo fajnie wykonane aluminiowe końcówki z logo producenta. Oprócz tego oplot, który jest typowy dla tego typu przewodów Uniteka. Przewód jest bardzo sztywny. Nie wiem jak u Was, ale u mnie największą bolączką jest niszczenie się przewodu przy końcówkach. W przypadku Uniteka nie ma takiej możliwości. Przewody są zrobione w ten sposób, że jesteśmy pewni, że nawet po dłuższym użytkowaniu, intensywnym użytkowaniu, te przewody nam się nie złamią przy e, wtyczce. Jeżeli chodzi o rodzaje, to mamy tego bardzo dużo. To, to jest akurat U S B typu C. Mam też tutaj podobny przewód, troszeczkę inaczej zbudowany przy wtyczce z końcówką lightningową. Mamy oczywiście też mikro U S B. To są naprawdę fajne przewody wspierające wysokie amperaże ładowania, także szybkie ładowanie Q C trzy zero i inne typy szybkiego ładowania. No, to są przewody, które są stworzone do tego, żeby przeżyć wasz smartfon, a nawet kilka smartfonów, które będziecie mieli. Naprawdę godne polecenia. Dzięki.